Witam was w trzecim odcinku zmieniania historii Polską. To będzie ostatni odcinek, ale ja już go prawie całego nagrałem, ale okazało się, że nie nagrałem sobie dźwięku z mikrofonu, więc nagrywam to tak 10 minut po tym, co się stało i jeszcze sobie dałem moda, który bardzo przyspieszy mi grę. Na piątce ten czas leci bardzo szybko. Dzięki tej modyfikacji będę mógł robić filmy w krótszym czasie po prostu, ponieważ rzeczy, które będą się szły do wycięcia i tak będą trwały po prostu krócej. I tak będzie mi łatwiej się robiło po prostu dłuższe filmy też. Ja już mam tutaj zero agresywnej ekspansji, więc to jaki ja miałem tutaj plan, to pamiętam, żeby coś podbić. I jak mam tak wielką armię, to też ogarnąłem, że to co ja mogę sobie zrobić, to... Chwila, dobra, te prawa ogarnąłem, ale chwila. Tu sobie wejść. Oj, doradca innowacyjny. O, miesięczne dziedzictwo onda, fajnie. Armia kontrolowana przez SI. I sobie tutaj mogę podzielić to kilka razy. Ja też nie wiem, czy sobie nie dorekrutować tutaj trochę armii, bo za poprzednią próbą sobie tutaj trochę armii dorekrutowałem, ale teraz to nie wiem, czy opłaca mi się to robić. Zobaczymy w tej wojnie. I sobie zaatakuję tutaj ten, Królestwo Węgier, a mamy z nimi pakt o nieagresji? To co ja bym chciał sobie podbić? Tych kolegów. I tak, i ja im tutaj wypowiedziałem wojnę, mam tutaj wojsko po drugiej stronie, ale jako iż wojsko jest kontrolowane przez AI, to oni wiedzą, co mają robić, a żeby ich tutaj jeszcze trochę spowolnić, to... A myślałem, że da się tak. Zrzucę tutaj bomby atomowe. Miałem nadzieję, że da się zrzucać bomby atomowe jakoś ze scrollem czy coś. Straty? A, bo to bardziej się chyba opłaca zrzucać takie bomby atomowe tutaj na większe miasta i po prostu niszczyć. Straty, zaraz będzie straty 1, straty 0. No, ja chyba stolicę dosłownie zniszczyłem. Ja tutaj miasta niszczę tymi bombami atomowymi. Ej, to jest OP. Chwila, bomba atomowa, chcę tego więcej. Okej. I tutaj miasta zostały zniszczone i tutaj moje wojsko dosłownie minęło kilka sekund, a sobie tutaj wszystko mogę przyjąć. Dosłownie wszystko, ale mało mi tutaj agresywnej ekspansji wzrośnie. Fajnie, to teraz jeszcze bym to chciał przejąć sobie. Oni mają sojusz z Królestwem Czech, no dobra. Moje wojsko po prostu tam pójdzie sobie. Tutaj się bijemy w Czechach, tutaj wszystko przyjęte i mogę wszystko wziąć po prostu. Nawet tego wojska nie muszę kontrolować, to jest niesamowite. Jedyne co potrzebuję, to sobie to wojsko powiększać. Oj, nie sprawdziłem agresywnej ekspansji, dobra, nie jest jakoś mega duża. A mając 67 agresywnej ekspansji, to ja nic tutaj nie zdziałam. Już więcej podbojów sobie tutaj nie zrobię, tak mi się wydaje. Ale to co powinienem móc jeszcze zrobić, to sobie dorobić trochę jednak armii, ale to już muszę, ja już w tym filmie tak robiłem i teraz znowu zrobię. W sensie za moją poprzednią próbą ogarnąłem sobie autoklikera po prostu i autokliker mi tutaj będzie klikał i dodawał to wojsko. I to musi właśnie akurat niestety tak wolno lecieć, ponieważ szybciej się tego autoklikera ustawić nie da. Więc tutaj tak spędzę z kilka dobrych minut. W sensie zajmę się czymś innym w międzyczasie, kiedy to się klika.
O, już jest tutaj, że zasoby ludzkie są wyczerpane. Dobra. Ja nie ogarnąłem tego, bo zajmowałem się czymś innym. I też to, co się teraz stanie, to będzie rzecz tragiczna. Stworzę tą armię i patrzcie, co się teraz będzie działo jeszcze z tym modem przyspieszającym czas. Ale ten czas zacina bardzo. I patrzcie, co się dzieje jeszcze z przychodem. Tak samo się stało za moją poprzednią próbą, kiedy mikrofon się nie nagrał. Ja zaraz będę takie straty przynosił, że to będzie tragedia, że spowolnię trochę czas na czwórkę. Chociaż nie, no dobra, niech leci na piątce, to musi się po prostu wyrekrutować. Te liczby akurat tutaj szybko lecą, one się tutaj szybko fajnie naliczyłem. To powinno być 3000 ileś, 3200 coś lub 3300 coś, 3256 i... Ale tutaj tracę kasę. Ale jeszcze się nie wyzerowałem, więc wydatki na badania mogą być. Utrzymanie armii daję na zwykłe i zarabiam na ten moment 300 złota. I to, co ja teraz zrobię, to zgrupuję tą całą moją armię po prostu. Złączę jednostki, bomby atomowe mi się tutaj tworzą, ale teraz sobie będę po prostu dużo inwestował w ekonomię. Jeśli oglądasz tego momentu, to znaczy, że ten film chociaż trochę cię zainteresował, więc możesz dać łapkę w górę i suba, jeśli cię interesuje taki content. Po prostu mogę sobie tak zaznaczać, mogę też jakieś budynki robić, na pewno mi się jakiś odblokował jeszcze w międzyczasie. Jakiś taki niesamowity budynek. Schron przeciwbombowy, ale inne państwa pewnie nawet nie mają tych bombowców żadnych, czy w sensie bomb atomowych. Dobra, więc na tych prowincjach, co właśnie przejąłem, zrobię standardowe budynki. Zaczynając od sądu i ratusza. A co? A ja złota nie mam po prostu, dobra. Tutaj będę musiał chwileczkę też czekać, żeby sobie to złoto ogarnąć. Akademię, bo tutaj na badaniach mi też bardzo zależy. Szkoła, biblioteka. Tutaj podpunkty dziedzictwa też oczywiście coś. I oczywiście jakieś budynki ekonomiczne, jakieś obszary polowań, kopalnia soli kolejna. No te takie indywidualne budynki tutaj. Ciągłe powiadomienia o nowych bombach atomowych są całkiem zabawne. Dwie platformy wiertnicze nowe, świetnie. Tam jeszcze jakieś nowe prawo mi weszło do odblokowania. Zaraz to ogarnę. Ale już naprawdę widzę, że ten czas leci o wiele szybciej z tą modyfikacją. Ten film może być bardzo krótki, ale to może być przełom w robieniu filmów moich z Age of History 3 i to mi się bardzo podoba. Dobra. Zrównoważone użytkowanie coś tam ziemi. Agresywna ekspansja jest dosyć mała. Z nimi mi już minął tutaj rozejm, więc mogę im wypowiedzieć wojnę. Gdzie moja armia? Tu mogę ich sobie po prostu przypiąć i sobie, niech oni tu podejdą, oni się przeteleportowali dosłownie. Okej, trzeba tutaj im dać różnorakich nowych generałów i wypowiedzieć tutaj wojnę. Oni mają tutaj trochę sojuszników, ale poradzę sobie. Mam jeszcze bomby atomowe, zrzuć bombę atomową. Niech to będzie gdzieś tutaj na Węgry po prostu. Trzeba im poniszczyć to państwo i tutaj te królestwo Mediolanu też. Ja to mogę nawet tak daleko sobie tutaj wysłać, to trochę już nawet nierealistyczne jest, no ale spoko, ja tam nie narzekam.
No i już sobie tutaj wszystko mogę przejmować. W sensie wszystko to za dużo powiedziane. Kusi mnie teraz coś sprawdzić. Bardzo mnie kusi, ale sobie zrobię zapis teraz. Mając taką armię, mógłbym ją mieć jeszcze większą, ale naprawdę mi się nie chce jej robić. Wezmę sobie wszystko dosłownie. Agresywna ekspansja jest taka, że zaraz się robi koalicja przeciwko mnie. Robi się koalicja przeciwko mnie, czy już się po prostu tak, nie wiem, czy jestem tak potężny, że nie będzie się robiła ta koalicja. Ile ja mam nowych budynków w ogóle? Chwila, dobra. Sądy, ratusze i tutaj trzeba wszędzie porobić. Borców podatkowych w sumie jeszcze tam, gdzie się tylko da. Urząd skarbowy. O, szpitale, szpitale się przydadzą. No i oczywiście te budynki ekonomiczne. Farma słoneczna, jakiś nowy budynek. Oj, złoto straciłem, to chwilę tutaj poczekam. Widać już tak ten przychód mi przyjemnie tutaj rośnie. Dużo nowych przystani mogę jeszcze sobie zrobić. Jakieś nowe rancza. Świetnie. Ile tu jest tych budynków w ogóle jakichś niesamowitych do robienia. Ale bardzo mi się to podoba, dobra. W końcu wszystko zostało przerobione. A to nie dało jakoś dużo przychodu, więc wydaje mi się, że gdybym tutaj po prostu spamił jakimiś różnymi budynkami, to wydaje mi się, że to by na jedno wyszło. Jakimiś bankami czy coś. Centrum handlowe, o, nowy budynek. Zautomatyzowana fabryka. 8 punktów przewagi mam, od tego nie zobaczyłem. Ta modyfikacja jest serio mocna. No dobra, to niech to będzie koszt utrzymania budynków, to mi da trochę przychodu. Koszt zwiększenia zasobów ludzkich, przyrost naturalny. Prędkość ruchu armii, utrzymanie... A, już nie mam punktów przewagi, no dobra. Ulepsz stolicę, ulepsz akademię wojskową. Ty, agresywna ekspansja, ona tak szybko mi już spadła? Nieźle, bo może tutaj po prostu już tyle czekałem, że nawet nie zobaczyłem. Chwila, a to w sumie może uda mi się tutaj zdążyć przy tym 2024 całe drzewko technologiczne zrobić. Patrzcie, jak to szybko leci, a tu jakoś dużo nie pozostało. To tak samo może być z tym, że może do końca tutaj tego filmu uda mi się zostać tutaj, uda mi się zrobić z mojego państwa, nie wiem, państwo takie, że będę miał 1 000 000 złota. Tylko muszę po prostu tak w taki sposób spamić wydajność podatkową. Oho, kolejne prawo. Możliwe dodania, to co to będzie? Chyba edukacja, nie, system podatkowy, zautomatyzowane zbieranie podatków. Jeden punkt przewagi, a to nawet nie ma co teraz dawać. Poczekam, aż będę miał tych punktów przewagi trochę więcej jeszcze. O, ten ziół to mi zmniejszył utrzymanie armii, to mi się bardzo przyda. Dobra, i w ekonomię trzeba inwestować. Jaki mam aktualny limit złota? No spoko, jest całkiem spory w sumie. No w sensie ja bym chciał tutaj mieć milion, ale jeszcze rząd, ile tutaj jest? Dobra, agresywna ekspansja 15 tylko. Chwila, dobra. Całą moją armię. A w sumie nawet nie, ja po prostu patrzcie, to jest takie fajne, że ja po prostu wybieram sobie państwo, wypowiadam mu wojnę i moje państwo, i moja armia sama tam leci walczyć. Już mogę sobie tutaj wszystko brać po prostu. Ej, no to jest za proste. Dobra, nawet złota od nich nie biorę. Mam wywalone w agresywną ekspansję, bo sobie i tak wiem, że tutaj nic nie będę musiał... O, oni zrzucili bomby atomowe na mnie. Kurczę. Oni też mają bomby atomowe. No ale co im z tego? Jest taki budynek. Nie, no to już chyba widzieliście. Budynek ten, schron przeciwbombowy. I on ma się porobić wszędzie, gdzie się tylko da. Ja sobie tak po prostu wszystko podbijam, a oni A inne państwa nawet nie są w stanie nic zrobić. Bardzo mi się to podoba. Już nawet nie rozbudowuję chyba tych terenów, co właśnie teraz zdobywam. W sumie popełniłem błąd, że ja wcześniej sobie rozbudowywałem, zamiast po prostu sobie lecieć byle gdzie. Oho, i jest agresywna ekspansja i koalicja przeciwko mnie się zrobiła i sobie niezbyt radzę, widzę. W sensie też mam chyba za wojsko za bardzo podzielone. No, na pewno, chwila. To są staki po 4 albo 6 wojska i tutaj mam takie potężne, chwila. Podziel... Po ile takie staki zrobić? Po 100. Myślę, że po 100 sobie poradzą na spokojnie. A tak się dziwię, czemu tutaj przegrywam? Czemu tyle terenów tracę, a Warscora nie tracę jakoś mega dużo? Zastanawiałem się, dlaczego tak jest właśnie. No już mam odpowiedź i to jest właśnie też coś, co chciałem sprawdzić na tej Polsce. Czy sobie tutaj ta potężna Polska poradzi z koalicją przeciwko niej? Myślę, że tak. Też nie będę w stanie tutaj ogarnąć generałów do każdego wojska. Więc ja już mam w to wywalone chyba po prostu. Oj, tutaj za bardzo podzieliłem. No dobra, jest jeszcze jakaś armia. Nie wiem, ale mogę sobie zrobić utrzymanie armii. Piechota modernistyczna. Dobra, muszę więcej armii po prostu zrobić. Ja chcę to sprawdzić. Chcę zobaczyć Polskę wielką. A ja mogę znowu czymś się zająć przez kolejne 5 minut po prostu. W czasie, kiedy to się będzie po prostu klikało. Bo na taką potężną armię na spokojnie mnie stać, mi się wydaje. W sumie teraz zacząłem, że to jest 1989 rok, a się dziwiłem, że państwo mają bomby atomowe. Dobra, to mi się i tak zaraz skończy robić, więc w sumie już mogę teraz to wystawić gdzieś. Tutaj stwórz armię, wyłącz autoklikera i ta armia po prostu od razu ruszyła, ta? Nie, ona mi się cały czas wystawia, dobra. Ale widać, że od razu odbijam tereny jakieś Republiką Wenecką. Co? To kogo ja pokonałem? A ja pokonałem wszystkie państwa, z którymi miałem tutaj wojnę po prostu w koalicji. Przed chłopie tym, przed Wielką Brytanią. A jak pokonałem koalicję, to druga koalicja się zrobi przeciwko mnie? No to nie do końca miałoby sens, tak trochę mi się wydaje. Ale ta Polska jest ogromna. Zrobi się wobec mnie jakaś kolejna koalicja. To wszystko zacina tutaj. Wszystkie religie trzeba ponawracać i że na wszystko mnie jeszcze stać. Wyczerpanie wojną zmniejszę i ruchy rewolucyjne. Wszędzie są, dobra, to nawet nie ma co tego zmniejszać. Mam ponad 1 000 000 złota. Mógłbym tam sobie porobić jakieś niesamowite budynki, na przykład te ekonomiczne, gdzie pojedynczo mogę sobie stawiać, a już naprawdę nie widzi mi się jakieś plantacje. Jeszcze tych budynków tyle mi się tutaj nagle pojawiło, jakieś plantacje tytoniu, kakao czy coś. O, plantacja bawełny. Że nie wiem, ja po prostu sobie będę teraz cokolwiek tutaj podbijał. Ja klikam po prostu wypowiedz wojnę i już wiem, że moje wojsko tutaj idzie walczyć. Co z tego, że oni mnie tutaj zrzucą na mnie bomby atomowe, jak ja i tak mam schrony czy coś. Kolejne sobie tutaj mogę brać rzeczy, tereny jakieś. Tak to idzie nawet cały świat podbić, ale już naprawdę mi się nie widzi podbijać całego świata. Jakieś państwo inne wypowiedziało mi wojnę, a ja mogę sobie dwa kolejne państwa tutaj brać. Całkiem szybko ta agresywna ekspansja mi spada, bo miałem 1400. Teraz ile mam tej agresywnej ekspansji? 186 tylko. Mimo tego, że podbijam, to mi spada. Agresywna ekspansja, nieźle. To kolejna koalicja się zrobiła przeciwko mnie? Czy to jakiś sojusz? Jakiś sojusz, to ale prawie całą Afrykę tutaj podbiłem. Zostały tylko jakieś pojedyncze miasteczka. W sensie pojedyncze takie malutkie państewka? Nie, wszystko mam, całą Afrykę. Całą Europę, chociaż nie, całej Europy jeszcze nie. To bym musiał podbić, a z tym mam tutaj mam jeszcze rozejmy, dobra. Ale ja nie chcę się z nimi lubić. Ja z każdym państwem, prawie każdym państwem tutaj mam rozejm do 2005 roku. A no i oczywiście tutaj trzeba asymilować wszystko. Ej, no dosłownie z każdym mam tutaj rozejm. O, minęły mi tutaj rozejmy. A ja tutaj przyjąłem sobie kolejne tereny. Nie no, idzie tak na spokojnie cały świat podbić, ale raczej wątpię, żeby mi się chciało tak cały świat podbijać. Chociaż teraz po prostu jedyne... To nie jest jak w Age of History czy coś. O, znowu koalicja? To wystarczy chwileczkę poczekać. Bo moje wojsko też to musi dotrzeć, to też chwilę zajmie. A, wybierz swoich rywali. Punkty przewagi 5. No dobra, to niech to będzie w... Nie wiem w co szczerze. Szacowana długość życia wszystkich postaci i tworzenie prowincji narodowych. Brak doradcy. Sobie tutaj wybiorę losowych. Dużo rzeczy tutaj, dużo cudów świata mogę zbudować. W sumie nie wiem, mogę nawet je zrobić. Brak generała, no ale to się nie ma co dziwić nawet. Nierdzenne prowincje. Ja z tego państwa naprawdę mógłbym wiele rzeczy już tutaj zrobić, jakąś niesamowitą potęgę gospodarczą, jeśli bym we wszystkie prowincje tutaj inwestował, ale... A to już chyba się powtarzam, no ale no już chyba mówiłem, że mi się nie chce wziąć to wszystko, to tutaj z tymi wszystkimi państwami miałem wojnę. Ty, realne jest, żebym ja tutaj zrobił z tego World Conquest. Czekaj, wszystko? Na oko chyba ta. Ty, Antarktydę sobie jeszcze przejmę. Sobie tak zaznaczam jeszcze dla pewności. A tutaj są wyspy na Pacyfiku jakieś. One też się mi należą. Nierdzenne prowincje i tutaj, dobra, trzeba wszystkich nawracać. Dobra, trzeba tu powypowiadać wojny państwom, które jeszcze istnieją. Ty, zastanawiam się, czy tutaj nie przemienić tej serii na ten moment, że ta seria się skończy w momencie, w którym ja po prostu cały świat podbiję, bo to seria może być World Conquest. I zrobię wszystko, żeby to był World Conquest jednak. Ty, ja nie wiem, co podbiłem. Tutaj coś się biłem z Irlandią jakąś. Taj, to wszystko? Dobra. Okej, dobra, teraz wiem, co podbiłem. Podbiłem Malediwy. Okej, co ja teraz podbiłem? Dobra, wiem, widzę. Okej, co to jest? Okej, dobra, zobaczyłem, co przejąłem. Zobaczyłem, że coś się tam zmieniło, pokolorowało się. To... Dobra, to jest tutaj w Ameryce Południowej. Ja tutaj mam chyba wojnę tylko z państwami, które są w Ameryce Południowej, więc to idzie jeszcze jakoś ogarnąć. W sensie w Ameryce Południowej i Północnej. Okej, co to jest? To jest chyba coś tutaj. Tak, to jest ta wyspa, świetnie. Niech mi się to asymiluje. Pyk, dobra. To Brunei trzeba podbić. I z kimś znalazłem się w stanie wojny? A, jeszcze z ich sojusznikiem Sintangiem, dobra. To jeszcze trochę wojen. Już z kimś mogę tutaj brać pokój, świetnie. Tu jest, dobra, Bima. Z Bimą jeszcze mam wojnę. Muszę od nich wziąć dosłownie wszystko. Oj, dużo terenów od nich wziąłem. O nie, z nimi mam rozejm do 2023, dobra. Nie wziąłem wszystkich terenów od jakiegoś państwa. Dobra, to w międzyczasie będę podbijał co innego. No tutaj kolejny jakiś rozejm, mam jakiś terenów Nie ogarnąłem, że muszę wziąć. No dobra. Wypowiedz wojnę. Wypowiedz wojnę. Jestem w stanie wojny. Jeszcze to coś. Mam nadzieję, że tutaj pojawi się informacja, jakie jeszcze tereny na przykład będę potrzebował i pojawi się informacja, kiedy podbiję cały świat, a kiedy nie, tak jak to było w Age of History 2, pamiętam, że się wtedy po prostu pojawiało, że brawo, podbiłeś cały świat, czy coś takiego. Mam nadzieję, że teraz też coś takiego będzie. A jak nie, to po prostu jak uznam, że akurat teraz udało mi się cały świat podbić, to jest podbity. To po prostu koniec, wygrałem. Z kim jestem jeszcze w stanie wojny? A tutaj to jest to coś w środku, tam co mam 100%, dobra. Okej, z nimi mam rozejm. Tutaj bym sobie poasymilował. Ja też w sumie w rankingu mogę sobie po prostu patrzeć. Cudy świata, Wielki Mur Chiński mogę zrobić? Nie, nie obchodzi mnie to już. Dewastację mogę powiększyć, bo już i tak nie mam co. Dobra, sprawdzę sobie w rankingu, jakie państwa jeszcze żyją. 7 państw jest, dobra. Okej, rozejmy mi jakieś minęły chyba. Kolejne rozejmy mi minęły. Okej, 3 państwa. Królestwo Węgier, tu jest, dobra. I Majorka, chwila, Majorka? Tutaj w Europie jeszcze coś. Ja nie miałem całej Europy przez ten cały czas podbitej nawet. Żyłem w błędzie. To oni mnie tutaj nas atakują trochę. No ale już ich zatrzymałem. Więc łatwo. Gdzie to Królestwo Węgier było? Tu gdzieś? To były jakieś wyspy. To są takie wyspy o tutaj, dobra. I jeszcze tylko Majorka. No jestem jedynym państwem na całym świecie. Jest marzec 2028. Miałem skończyć w 2024 roku, no ale ja też to grałem tak bardziej na spokojnie, a nie jak jakiś speedrun, że musiałem wszystko jak najszybciej robić. Też się uczyłem dużo w tej grze. No i się udało, świetnie.